Uważaj, lawa cię goni!
Nie, dobra, czekaj, idę tutaj. Yy, dwa diamentowe bloki. Nie, lawa już tutaj! Dobra, lawa, czy ja skaczę? Co ja mogę zrobić? Dobra, skaczę! Dobra! Jezu! Nie, lawa mnie dalej goni. Dobra, dobra, czekaj, tu zatkam. Ej, tu też zatkam. Yy, został mi jeden klocek. Yy, przeskoczyłem go, dobra. Dobra, ej, lawa mnie chyba nie goni, stary. Czemu mnie lawa... Ej, tu mogłem przejść? Tu mnie lawa powinna gonić? A, bo tam są emerald. Dobra, stary, łatwa jest ta gra. Już mnie lawa nie goni nawet. A tu, co tu się stało? Ty, co, co to jest w ogóle? Jakieś pomarańczowe i niebieskie. Niebieskie to pewnie będzie woda, więc skoro tu jest woda, to ej, ja mam taki pomysł. Tutaj na pe-. Mm. E. To chyba nie w tą stronę powinienem iść. Dobra, dobra, czekaj, czekaj. To w takim razie pójdę środkiem. Co ty na to? Mogę iść środkiem?
Y, no, nie możesz.
Dobra, czekaj. Ej, to idę do tyłu i idę tutaj. O stary, emeraldy! A tu woda była. Chyba wygrałem, no nie?